Hej, tu Mari Mari i kolejna kartka, którą dostałam. Zaraz zobaczymy od kogo. Mamy owocówkę, ale to za chwilę. Wesołych świąt, jakie śliczne kurczaczki. To jest e, malowana. Chyba widziałam, jak kto? Natalia z kanału Zdrapkowy Kosmos i Moje Życie w Polsce malowała akwa akwarelami, jak się nie mylę. Jak miło dostać taką ręcznie robioną kartkę. Pogodnych świąt życzy Natalia z rodziną. Natalia, ja Tobie też życzę zdrowych, wesołych świąt. Z rodziną, smacznego jajka, spokoju. Bardzo serdecznie dziękuję za prześliczną karteczkę i za zdrapkę. Ja Tobie również wysłałam. Mam nadzieję, że dojdzie przed świętami. Czekajcie, zrobimy tak, żeby było dobrze. Tak, czy tak. Może być, nie będzie za duże. A może trochę zmniejszymy. O, teraz będzie dobrze. Szukamy truskawki i banana. Nieważne, czy coś tu będzie, czy nie będzie. Ja się i tak bardzo cieszę z karteczki. W ogóle mam karteczki od małego pozbierane. Z urodzin, z komunii, figa, ananas. I z innych okazji oczywiście też. Również mam różne zaproszenia. Brzoskwinia, arbuz. O, mój mąż to się śmieje, że ja taki chomik jestem. Kokos i pomarańcza. Tu jeszcze figa. No, ale lubię. Lubię, to zawsze jest pamiątka, zawsze idzie do tych kartek wrócić, poczytać, powspominać. O, tu jest gruszka.
Kolejne dwa symbole to kiwi i wiśnie. I to chyba tyle. I ostatnie dwa symbole to borówka i jabłuszko. Tu mamy jabłuszko, tu mamy borówkę. O, tu jeszcze był arbuz niezdrapany. No ale co, karamboli nie było. Tylko nie było. Tu ananas był. Jabłuszko też było. No nic, sprawdźmy kontrolne. Tak jest, kontrolne różne, ale to nic nie szkodzi. Bardzo serdecznie dziękuję za kartkę i oczywiście na kanał Natalii zapraszam. Myślę, że większość z Was zna, jak nie wszyscy, ale zostawcie pozdrowienia, miłe słowa i do zobaczenia. Pa!